Panie Marszałku, Wysoka Izbo, ja jednak głos zabiorę, chociaż oczywiście on lepiej wybrzmiałby w czwartek, kiedy była w całości procedowana ta zmiana ustawowa. Ale muszę odezwać się dlatego, że artykuł 37a Kodeksu Karnego, który wskutek zmian przeprowadzonych w ustawie covidowej pozwala karać lekarzy i inny personel medyczny do 8 lat, karą do 8 lat więzienia za popełnienie nieumyślnego błędu, dla mnie jest przerażający i nie do przyjęcia. Otóż, proszę Państwa, w dobie koronawirusa szczególnie, ale nie tylko. Każdy z nas, zespół, który mam zaszczyt kierować, 200-osobowy, robi wszystko, co w ludzkiej mocy, ażeby uratować życie dziecka chorego na nowotwór, walczącego tak naprawdę o swoje życie. Zagrożenie taką karą, ja się tego boję, będzie skutkowało tym, że nikt nie będzie chciał pracować przy dzieciach, które całe swoje leczenie stoją jedną nogą na tamtym świecie. Oczywiście wymagany jest ogromny profesjonalizm od takiego personelu, szczególnie na oddziałach, na których to życie wisi na włosku. Ale proszę Państwa, nie powinno być czegoś takiego, jak w tak trudnych czasach wyciąganie armaty na ludzi, którzy robią wszystko, co w ludzkiej mocy, żeby zwalczyć koronawirusa i chorobę poważną, która stoi na tym tle. Dlatego też zmiany wprowadzane są jak najbardziej potrzebne. Ustawa senacka, która zmienia ten przepis, jest oczekiwana przez całe środowisko medyczne. Protestują młodzi lekarze, protestują starsi lekarze, a moje zdumienie nie ma po 45 latach pracy granic. Jak można w tak trudnych czasach, zamiast hołubić personel medyczny, podnosić mu uposażenia i niemal nosić na rękach, bo kto będzie państwa leczył, jeżeli tylko będzie się na personel medyczny wyciągało armaty. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo pani.